Czy rodzice powinni rozmawiać z dzieckiem o swojej seksualności od początku jego życia? Przed wyprowadzką z Polski rozliczam się z moją biblioteczką i przez cały czerwiec polecam książki, które są warte uwagi. Drugi projekt sexed kropka p l. I moim zdaniem dużo lepszy niż pierwsza książka, bo tutaj rozmawiamy faktycznie o dziecku i jego seksualności i w jaki sposób tę swoją seksualność odkrywa. I nie, to nie jest tak, że teraz same kontrowersje, że próbujemy dziecku wmówić, że powinno oglądać filmy, które są dozwolone tylko i wyłącznie dla dorosłych. Zupełnie nie. Właśnie to pokazuje, że nie powinniśmy i w jaki sposób powinniśmy rozmawiać z dzieckiem. Ja uważam, że ta pozycja jest naprawdę fenomenalna i gdyby każdy rodzic rozmawiał ze swoim dzieckiem właśnie w taki sposób i pokazywał, że są rzeczy normalne, ale są też rzeczy, które są zupełnie nienormalne, to naprawdę wydaje mi się, żebyśmy uniknęli wielu nieprzyjemnych sytuacji w naszym dorosłym życiu. Także dajcie znać, czy czytaliście którąś z książek z projektu sexed kropka p l i czy tak samo dobre wrażenie na Was wywarły.